Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj przygotowałam taki zestaw, jaki tutaj widzicie. Wkład na odcinek to jest dziewięćdziesiąt pięć złotych. To jest tak, Mega Linie, Mega Paradiso, yy, Viva la Casa, to jest za dwadzieścia. Paradiso Extra Linie za dyszkę i tutaj mam trzy za piąteczkę. Także yy, od razu uprzedzam, Mega Linie i Mega Paradiso jest naddrapane, bo znacie mnie, ja bym nie ujechała tak, w sensie, yy, bo by to za długo trwało. Także lecimy po kolei. Najpierw sobie weźmiemy szczęśliwą trzynastkę. Ona jest z numerkiem czterdziestym ósmym. Ja oczywiście Was zapraszam do subskrybowania, lajkowania e, kanału. I lecimy. I szukamy tej trzynastki. trzydzieści jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy, cztery, dwadzieścia siedem, trzy, jedenaście, trzydzieści dwa, sześć i szesnaście. No to zaczynamy pustakiem. Kolejne za piątkę to jest owocowa eksplozja. Ona jest z numerkiem trzydziestym trzecim i tu oczywiście szukamy tych owocków. Więc jakby tutaj, żeby nie celować w... Aha, są u góry, dobra. Melon i winogrono. Melon, melon, melon. Winogrono. Mm, mm, mm. Dobra, to by było chyba na tyle. Kolejne dwa to ananas i brzoskwinia. Brzoskwinia. Ananas, tu było jeszcze winogrono. Ananas i brzoskwinia. Ananas. Ananas. I to jest chyba na tyle. Dwa kolejne to figa i awokado. Awokado, awokado. Figa, awokado, awokado. Tutaj awokado, figa. I na, a tutaj już nie widzicie, co nic nie mówicie, że nie widzicie. Figa. Dobra. Dwa kolejne to truskawka i pomarańcza. Pomarańcza, pomarańcza. Pomarańcza z truskawką. Tutaj jest pomarańcza, pomarańcza. I na dole są truskawki. Dobra. Dwa kolejne to karambo i kokos.
Kokos. Karambo. Karambo. I to chyba na tyle. Dwa kolejne to jest arbuz i kiwi. Kiwi. Arbuz. Kiwi. No tak kurde ubogo. I dwa ostatnie to jest borówka i jabłuszko. Borówka, borówka. Borówka, jabłuszko, jabłuszko. Tutaj też. No ale blokują nas banany, cytryna, gruszki. Także wychodzi na to, że jest pusto. Dobra. Kolejna zdrapeczka to jest ekstra pensja z numerkiem trzydziestym czwartym. Oczywiście szukamy tutaj wygrywających liczb. No napis nie liczę. dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, czternaście i dwadzieścia siedem. czternaście, dwadzieścia pięć, no w sensie czternastkę mamy wygraną. piętnaście, ekstra pensja i dwadzieścia cztery. Drugi rząd to jest dwadzieścia sześć, mamy drugie trafienie. Przepraszam za mojego syna. dziewiętnaście, trzynaście i dwadzieścia trzy. No ale mamy dwa trafienia. Tutaj mamy o dyszkę, a tutaj mamy dyszkę. No to pięknie, to dwadzieścia, dwadzieścia złotych wpadło. No to pięknie. Ekstra pensja się popisała. Teraz weźmiemy sobie Paradiso. Paradiso jest z numerkiem dwudziestym trzecim. I szukamy, szukamy tych linii. Kompas i żółw. Kompas i żółw. Żółw. Kompas. Kompas, żółw. Kompas, kompas. Dobra. Dwa kolejne to wiadro i ośmiornica. Wiadro. Ośmiornica. Mm, mm, mm. Tutaj jest ośmiornica i wiadro. I to jest na tyle. Kolejne dwa to shorty i serce. Serducho. Mm, mm, mm. Shorty. Shorty. I to tyle. Dwa kolejne to palma oraz termometr.
Palma. Termometr. Mm, mm, mm. Palma i termometr. Ale to chyba na tyle. Kolejne dwa to jest kapelusz i torba. O, o, patrzcie to, torba daje nam tutaj dwie dyszki. Pięknie. Torba i kapelusz. Mm. Kapelusz. Dobra. Dwa kolejne to liść i aparat. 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 Tutaj mamy aparat, liść i aparat. Jezu, jak się wystraszyłam, że to jest stuwa, ale tutaj jest flaming jeszcze, dobra. Się człowiek, aż, aż mu się gorąco zrobiło. Kotwica i mewa. Jeszcze jak, normalnie jaka zachłanna jestem, ale to tak jak tutaj mówili, w lotto trzeba być zachłannym. Kotwica i mewa. Kotwica. O, a tu jest jeszcze kotwica. Dobra. No co jest? Okulary i chmura. Okulary, chmura i na dole nie ma nic. Dobra. Kolejne dwa to kostka i płetwy. Płetwy. Mm, mm, mm. Kostka. I na dole nie ma nic. Dobra. I tutaj dwa ostatnie to jest fala i pomarańcza. Tutaj mamy falę. Tutaj jest pomarańcza. Pomarańcza, fala. Mhm. No ale tu chyba już nam więcej nic tutaj nie, arbuza nie było. No może być. No pewnie, że może być dwie dyszki. Chociaż nie wiem, czy to jest G G na dwadzieścia złotych. No ale ja tutaj widzę tylko jedną, jedną linię. Dwie dyszki, nic tutaj więcej nie widzę. Um, Nie wiem, najwyżej mi napiszecie. Ale ja tutaj widzę linię dwóch dyszek. No i pięknie i proszę bardzo, Paradiso oddało tutaj ładnie dwie dyszki. Teraz sobie zrobimy Viva la Casa. Ona jest numerkiem ósmym i tutaj oczywiście szukamy maski bądź skrzyni. Skrzynia jest oczywiście mile widziana, ponieważ wtedy podwajamy wygra-, pod, no jest podwójna wygrana, podwajamy, no. Dobra, a co my tutaj szukamy? trzydzieści cztery, dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści oraz dziewięć. No to trzymamy kciuki. Jest dwadzieścia dziewięć, pięć, czterdzieści jeden i siedem i osiem. Dobra, pierwszy rząd nic. trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, szesnaście oraz jeden. Kolejny rząd osiemnaście, no to obok. dwadzieścia dwa, trzy, trzydzieści trzy, kolejny obok i kolejny obok. Oj, te oboki to normalnie jak śnieg w Poznaniu, pojawiają się normalnie znienacka. trzydzieści cztery, no to obok. dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa oraz sześć. No i co? No i ostatni rząd. trzynaście, no to kolejny obok. trzydzieści jeden, kolejny obok. czternaście, cztery i dwadzieścia trzy na końcu. No cóż, no obokowo okrutnie, no ale nie mamy na to wpływu. Czyli Viva la Casa przegrana. Teraz sobie, wiecie co, teraz sobie zrobimy chyba tą, y, te ekstra linie i te Mega Paradiso i Mega linie zostaną na koniec. Ekstra linie są z numerkiem, o, pierwszym, ale nawet nie wiedziałam. I teraz tak, lecimy. Co my tutaj mamy? Arbuz i krab. Arbuz i krab. Mm, tutaj jest arbuz, ale tylko co jeden symbol? Nieźle. Dobra. Dwa kolejne dzwon i korona. Korona. Dzwon. Dzwon. Tutaj jest korona. Korona. I na dole nie ma nic. Dwa kolejne to moneta i kości. Kości są, moneta, kości. Mm-mm. No i na dole jest jeszcze moneta. Dobra. Dwa kolejne to parasol i okulary.
Parasol, okulary, parasol, parasol. Tutaj są okulary, okulary. Tutaj też są. I tutaj mamy okulary i parasol. Dobra. Dwa kolejne to słoń oraz biedronka. Słoń jest. Słoń. Tutaj. I na samym dole, ale biedronki nie dali. Dwa kolejne to rower i motyl. Motyl. Mhm. Motyl, motyl. I to wszystko. A tutaj jeszcze była korona. Dobra. Kolejne dwa to popcorn oraz kwiat. No to popcorn mamy u góry. Jest popcorn. Mm, mm, mm. Tutaj jest popcorn. Kwiatka nie dali. Dwa kolejne to jest słońce oraz piłka. Piłka, słońce i piłka, a tutaj była moneta. Słońce i piłka. Tutaj jest piłka, piłka, piłka. I na dole jest piłka. Dobra. Dwa kolejne to jest serce oraz lody. Serce, lody, lody. Tutaj tak samo lody, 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 lody. I na samym dole są lody. No posypało, ale co z tego? Cytryna i sakwa. Cytryna. Co my tutaj dalej mamy? No nie mamy nic więcej. Sakwy też nie dali w ogóle. A cytryna była tylko jedna. Księżyc i gwiazda. Gwiazda, gwiazda, księżyc, księżyc. Tutaj też jest. Gwiazda, gwiazda, księżyc, księżyc, no. No co? No dwa przedostatnie. Tęcza i wiatrak. Czy coś w ogóle było takiego?
No, aż jedna tęcza na dole. Dobra, no i co? Dwa ostatnie, nie przeciągając rolki i czapka. Czapka, czapka i rolki. No ale co? No ale żadna linia się nie utworzyła, więc jest pusto. Tak jest. Dobra, mega, yy, mega Paradiso sobie zrobimy teraz. Ono jest z numerkiem czwartym. Żadna linia się nie otworzyła, żadnego pewniaka nie ma. Także lecimy. Poncho i ośmiornica. Ośmiornica. Tutaj też jest ośmiornica. Poncho. Ośmiornica. No i na dole nie ma już nic. Dwa kolejne to lody i sombrero. Lody. Lody. Mm. Tutaj sombrero. Lody. I to tyle. Dwa kolejne to jest paszport i parasol. Paszport. Paszport. Aha, tutaj zgubiłam, przez, przykryłam palcem parasol. No dobra. Dwa przedostatnie to są naczosy oraz krab. Krab. Krab i naczosy. Tutaj jest krab. Mm, mm, mm. Krab. Naczosy. Krab i krab. Ale wydaje mi się, że to będzie pusto. Księżyc i, i rzeźba. Tak, księżyc, rzeźba, księżyc, rzeźba, rzeźba, księżyc. No, ale nie widzę, żeby się w ogóle cokolwiek tutaj miało ułożyć. Także w sumie kontrolna tak, prawdę powiedzą, pusto. No i ostatnia nadzieja w megaliniach. Megalinie są z numerkiem czwartym. Tutaj tak samo żadna linia się nie utworzyła. Także lecimy. Auto i Biedronka.
Auto, auto. Więcej nie widzę. Serce i sakwa. Sakwa jest, serce też. Serducho, sakwa, mm, mm, mm. Sakwa i sakwa. Dwa kolejne to jest prezent i flaming. Flaming. I na samym dole jest prezent. Dwa kolejne to jest żółw i tęcza. Mm, mm, mm. No, tęcza też jest tylko na samym dole, a żółwia w ogóle nie ma. Dwa kolejne to jest moneta i liść. Liść, liść, moneta, liść i liść, ale wszystko blokuje okrutnie. Liść. Tutaj liść, tutaj była jeszcze tęcza. No, dwa kolejne klapki i winogrono. Klapki. No, więcej nie widzę. I dwa ostatnie to jest dzwon i szminka. Dzwon, dzwon, dzwon. No, ale to nam i tak żadnej linii nie daje. W bonusie jest lusterko za stówkę. Także, no. Na wkład spory. dziewięćdziesiąt pięć złotych odzyskałam tak dwadzieścia złotych w Paradiso i dwadzieścia złotych w Ekstra Pensji. Czyli minus spory jest, no ale trudno. Takie jest życie. Ważne, że coś wpadło, ważne, że nie jest na pusto. Ja oczywiście Wam życzę miłego wieczoru. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!